Cześć! Dzisiaj będzie o lokatach i o oprocentowaniu lokat. To Wam się również przyda w życiu. Choć dziś oprocentowanie lokat nie jest zbyt korzystne, to warto umieć wybrać najlepszą opcję. Jeśli masz problem z rozwiązywaniem tego typu zadań i nie rozumiesz, o co w tym chodzi, to zapraszam na ten materiał. Zaczynajmy więc. Czym jest lokata? Z lokatą mamy do czynienia wtedy, gdy mamy jakieś oszczędności i chcemy je ulokować w bezpieczny sposób. Lokujemy tak zwany kapitał w banku przy określonym oprocentowaniu przez jakiś czas. Po tym czasie możemy cieszyć się odsetkami, czyli naszym zyskiem, który powstał dzięki trzymaniu na lokacie w banku danej sumy pieniędzy. A my dziś nauczymy się wybrać najkorzystniejszą opcję i tym samym obliczyć zysk przy określonym oprocentowaniu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zachęcam, bo tłumaczę tutaj matmę zawsze jasno, szybko i konkretnie. Także zapraszam i yy, przejdźmy teraz do zadań. Pierwsze zadanie. Pan Nowak wpłacił do banku dwa tysiące złotych na konto o oprocentowaniu cztery procent w stosunku rocznym. Jaką kwotę będzie posiadał po roku, a jaką po dwóch latach, jeśli nie będzie ruszał tych pieniędzy? Czyli tak naprawdę mamy dwa pytania, czyli jaka kwota będzie po roku, a jaka po dwóch latach. Na początek wyliczmy sobie, jaka kwota będzie po roku trzymania tych pieniędzy na koncie. Więc na początek mamy dwa tysiące złotych i oprocentowanie cztery procent w stosunku rocznym, więc mamy prostą sytuację. Po prostu e, wyliczamy sobie cztery procent z tej kwoty, czyli z dwóch tysięcy złotych. Tak naprawdę są dwa sposoby, bo drugim sposobem jest po prostu od razu wyliczenie sto cztery procent z dwóch tysięcy złotych i mamy wynik. A my mamy tutaj cztery setne razy dwa tysiące, dwa zera nam się skracają i mamy cztery razy dwadzieścia to jest osiemdziesiąt złotych. I to są nasze odsetki i teraz musimy te odsetki dodać do tej początko-, początkowej kwoty, czyli będzie dwa tysiące osiemdziesiąt złotych po roku, e, trzymania, e, tych pieniędzy na koncie. Ok, mamy, e, odpowiedź na pierwszy, e, pierwsze pytanie, a drugie, jaką, jaka kwota będzie po dwóch latach. W takim razie tutaj również oprocentowanie będzie to samo, czyli cztery procent, ale teraz będziemy musieli zrobić z tej początkowej kwoty, czyli będzie znowu cztery setne Razy dwa tysiące osiemdziesiąt złotych. Czyli tu nam się jedno zero skraca. Mamy czwórkę i dziesiątkę, tu będzie dwa i pięć, czyli mamy dwa razy dwieście osiem to jest czterysta szesnaście, podzielić przez pięć i to jest osiemdziesiąt trzy dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt trzy złote i dwadzieścia groszy. I teraz tą kwotę trzeba dodać do tych dwóch tysięcy osiemdziesiąt, czyli dwa tysiące osiemdziesiąt dodać osiemdziesiąt trzy przecinek dwa, to wychodzi dwa tysiące sto sześćdziesiąt trzy przecinek dwadzieścia złotych. I to jest kwota po dwóch latach, którą pan Nowak, y, będzie miał, y, przy właśnie wpłacie początkowej dwa tysiące złotych. Zadanie drugie. Pan Kowalski wpłacił na roczną lokatę pewną kwotę. Po roku otrzymał dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć złotych i dwadzieścia groszy, w tym pięćdziesiąt pięć dwadzieścia złotych odsetek. Jakie było oprocentowanie lokaty? Jaki będzie stan konta po kolejnym roku, jeśli pan Kowalski zostawi na lokacie całą kwotę i oprocentowanie się nie zmieni? Czyli mamy tutaj dwa różne pytania. Na początek, jakie było oprocentowanie lokaty? Skoro wiemy, ja, ile wynoszą nasze odsetki, to bardzo prosto możemy na przykład z proporcji wyliczyć oprocentowanie lokaty. Właściwie są dwa sposoby, żeby to wyliczyć. Na początek może z proporcji, czyli u nas sto procent to będzie i teraz kwota ta, która była początkowo wpłacona do tego banku, czyli wiemy, że po prostu musimy odjąć, odjąć dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć minus pięćdziesiąt pięć dwadzieścia i to nam wychodzi właśnie kwota początkowa, którą pan Kowalski wpłacił na lokatę. Czyli sto procent u nas wynosi dwa tysiące czterysta złotych, a nasze odsetki, tutaj mamy x, wynoszą pięćdziesiąt pięć dwadzieścia. Czyli z proporcji na y, krzyż x równa się sto procent razy pięćdziesiąt pięć przecinek dwa podzielić przez dwa tysiące czterysta. Tu nam się zera skracają, czyli mamy pięćdziesiąt pięć dwadzieścia podzielić przez dwadzieścia cztery, to to jest dwa przecinek trzy Czyli takie jest oprocentowanie lokaty. Drugi sposób to po prostu mm, pięćdziesiąt pięć dwadzieścia przez dwa tysiące czterysta razy sto procent. Taki jest drugi sposób, czyli tutaj pierwszy sposób z proporcji i drugi e, klasycznie. Ok, ale mamy jeszcze drugie pytanie. Jaki będzie stan konta po kolejnym roku, jeśli pan Kowalski zostawi na lokacie całą kwotę i oprocentowanie się nie zmieni? Czyli wiemy, że mamy oprocentowanie dwa przecinek trzy procent i po tym roku wiemy, że mamy dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć przecinek dwadzieścia, czyli musimy po prostu zrobić dwa przecinek trzy procent z kwoty dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć przecinek dwa i później dodać tą kwotę do tej początkowej, czyli będzie zero przecinek zero dwadzieścia trzy, ponieważ tutaj przesuwamy przecinek o dwa miejsca, czyli zero przecinek zero dwadzieścia trzy razy dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć przecinek dwa to jest równe i to trzeba mm, zaokrąglić, ponieważ tam wychodzi pięćdziesiąt sześć przecinek cztery sześć dziewięć i tak dalej, więc będzie pięćdziesiąt sześć przecinek czterdzieści siedem, zaokrąglamy w górę. Ok, i teraz tą kwotę, czyli te drugie jakby w tym drugim roku odsetki, dodajemy do tej kwoty, czyli dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć przecinek dwa dodać pięćdziesiąt sześć przecinek czterdzieści siedem to jest równe dwa tysiące pięćset jedenaście przecinek sześćdziesiąt siedem złotych. Czyli to jest kwota, którą pan Kowalski będzie miał po dwóch latach trzymania y, tych pieniędzy na koncie. Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie jasne y, i nie będziesz miał, miała problemów z rozwiązywaniem zadań y, związanych z oprocentowaniem lokat. Jeśli jest to dla Ciebie pomocne, to zostaw łapkę w górę, możesz mi postawić wirtualną kawkę i zachęcam do subskrypcji kanału. Do zobaczenia, na razie, cześć!